Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
W krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów obmyła. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów obmyła.
Dobrze znamy powiedzenie, porzekadło: bez Bożej pomocy próżno stawać nawet o północy. Jesteśmy świadomi, jak w trudnym czasie żyjemy, jak w tym trudnym czasie bardzo potrzebujemy Bożej pomocy. W tej Bożej pomocy jest nasza nadzieja. Dzisiaj tutaj, na tej ziemi, która bezpośrednio graniczy już z Ukrainą, przy przejściu na Ukrainę, gromadzimy się na modlitwie. Gromadzimy się, aby tej Bożej pomocy szczególnie wzywać dla narodu ukraińskiego, aby jak najszybciej mógł cieszyć się na nowo pokojem, bezpieczeństwem, aby już nikt nie musiał w lęku, w strachu, w obawie o życie uciekać, chronić się po bunkrach, aby Pan Bóg odmienił serca tych, którzy są przyczyną tej wielkiej tragedii. Cieszę się, że ten czas naszej modlitwy przypada w takim wyjątkowym momencie.
Wczoraj wspólnie z rycerzami Kolumba ustawiliśmy namiot modlitwy tutaj, aby poprzez nowennę także przygotować się do zawierzenia, poświęcenia Rosji i Ukrainy Niepokalanemu Sercu Maryi. Tego poświęcenia dokona papież 25 marca. Wiele sytuacji takich niezwykłych towarzyszyło temu wydarzeniu. Ale chcemy na tej modlitwie przygotowania trwać. Cieszymy się, że dzisiaj z nami jest ksiądz biskup. Biskup Marian Rojek, pasterz naszej diecezji, i że również tę ofiarę mszy świętej będzie sprawował w tej intencji pokoju dla Ukrainy. Cieszymy się, że są kapłani. Jest ksiądz Krzysztof, proboszcz parafii grekokatolickiej w Lubaczowie. Jest dyrektor Caritas naszej diecezji, która tak wiele w tym ostatnim czasie czyni, aby nieść pomoc szczególnie tym, którzy nie mają dachu nad głową, nie mają już domów, przybywają do Polski z nadzieją uratowania życia i znalezienia dachu i życzliwych serc. Jest proboszcz tegoż miejsca, ksiądz Paweł, jest ksiądz dziekan, ksiądz Roman, który pod swój dach plebanii przyjął wiele osób, aby dać im schronienie i także jedzenie. Jest nasz ksiądz Zygmunt, notariusz naszej kurii, który także swoją pracą codzienną tak wiele czyni, aby również mobilizować i informować wszystkich o tym, co dzieje się także poprzez naszą diecezję dla tych, którzy potrzebują pomocy. Cieszymy się, że wśród nas są rycerze Kolumba z księdzem kapelanem z Chojnic. Cieszymy się z waszej obecności, że przyjechaliście, aby tutaj wspólnie razem z nami modlić się przede wszystkim, aby trwać z różańcem na modlitwie, trwać w tym namiocie modlitwy o ten pokój, a jednocześnie na miarę możliwości także jako wolontariusze śpieszyć z pomocą. Pozdrawiam także diakona, który również jest z nami. Dziękuję za obecność wam wszystkim, służbom, wolontariuszom, począwszy od najmłodszych harcerzy, poprzez nasze władze samorządowe i gminy, i powiatu, poprzez panią poseł, która dniem i nocą Walczy o to, aby jak najwięcej tutaj uczynić dla tych, którzy tej pomocy potrzebują. Was także tą modlitwą w tej mszy świętej pragniemy objąć, dziękując za waszą wrażliwość i za to, że jesteście, za to, że tacy jesteście, pełni otwartości i miłości w sercu dla bliźniego. Ekscelencjo, księże biskupie, bardzo proszę o sprawowanie tej Eucharystii i krzepiące słowo do nas.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Łaska i pokój od Tego, który jest i który był, i który przychodzi, niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Piątkowy dzień prowadzi nas także do serca Jezusowego, do tajemnicy miłości i miłosierdzia. I świadomi naszych codziennych ułomności i grzechów wołamy o miłosierdzie dla świata całego i dla nas samych, byśmy owocnie mogli słuchać Bożego Słowa, przyjąć Chrystusa i z Bożym błogosławieństwem realizować naszą misję, nasze powołanie i czynienie dobra. A więc teraz, Panie Jezu, który przyszedłeś na ten świat, aby szukać i ocalić to, co zginęło, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który okazałeś swoją miłość, oddając życie za przyjaciół, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie Jezu, którego serce zostało przebite za nasze grzechy, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy oczyszczeni przez 40-dniową pokutę w należytym usposobieniu ducha mogli dojść do zbliżających się świąt wielkanocnych. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, czuwajcie, trwajcie mocno w wierze. Bądźcie mężni i umacniajcie się. Wszystkie wasze sprawy niech się dokonują w miłości. Napominam was, bracia. Znacie dom Stefanasa jako ten, który postanowi pierwociny Achai i który poświęcił na służbę świętym, żebyście takim zawsze byli posłuszni, podobnie jak każdemu, kto współpracuje i trudzi się z wami. Oto słowo Boże.
Bogu niech będą Dzięki.
Wspomnijcie cuda, które Pan Bóg zdziałał. Wspomnijcie cuda, które Pan Bóg zdziałał. Pan przywołał głód na ziemię i odebrał cały zapas chleba. Wysłał przed nimi męża Józefa, którego sprzedano w niewolę. Wspomnijcie cuda, które Pan Bóg zdziałał. Kajdanami ścisnęli mu nogi, jego kark zakuto w żelazo, aż się spełniła jego przepowiednia i poświadczyło ją słowo Pana. Wspomnijcie cuda, które Pan Bóg zdziałał. Król posłał, aby go uwolnić, wyzwolił go władca ludów. Ustanowił go panem nad swoim domem, władcą nad całą swą posiadłością. Wspomnijcie cuda, które Pan Bóg zdziałał. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Chwała Tobie, Królu wieków.
Słowo pozdrowienia do wszystkich tu obecnych, już wcześniej przywołanych i wymienionych przez księdza dziekana. Dziękuję więc każdemu, kto z was, kto tutaj jest i w jakikolwiek sposób się w to dzieło angażuje. Każdy niech będzie zauważony i właściwie dostrzeżony. Z całą pewnością teraz konieczne są nam dwie cechy i wartości fundamentalne dla dojrzałego chrześcijanina. A chodzi o nadzieję i odwagę.
Każdy z nas, tu obecni, cała Caritas oraz w jakikolwiek sposób zaangażowani w dzieło, jakie pełnią na granicy i we wszelkich miejscach czynienia braterskiego miłosierdzia, a także uciekający z Ukrainy, dzieci, młodzież, kobiety, matki, mężczyźni, ojcowie i starsi, nie tylko żołnierze i walczący o niepodległość swojej ojczyzny, ale wszyscy ciągle w życiu potrzebujemy nadziei i odwagi. O wyjątkowej odwadze, która jest męstwem w sposób szczególny, wspomniał w swoim słowie wczoraj zwierzchnik Kościoła katolickiego obrządku bizantyjsko-ukraińskiego, arcybiskup większy kijowski halicki Światosław Szewczuk. Wspomniał to męstwo w odniesieniu do ukraińskich niewiast. Trwacie w czynieniu dobra, pomimo tylu przeszkód. Przeszkód zewnętrznych na was nacierających z rozmaitych stron, jak również i wewnętrznych, choćby takich jak fizyczne zmęczenie, jak niespotykane obciążenie własnej psychiki i emocjonalnych przeżyć, a także natarczywość pytań kołatających do naszego sumienia, pytań w tym wszystkim o sens życia, o śmierć, o sprawiedliwość, o ludzką solidarność. Wreszcie także wołanie wierzących do Boga o granice dla ludzkiej wolności, w jakiej jeden zabija drugiego i czyni innym zło. To wszystko wpisuje się w tę waszą wartość i cnotę, którą nazywamy męstwem. Wy najlepiej wiecie, o co toczy się ta codzienna walka dla tych ludzi z Ukrainy, ale i dla nas samych. I to nie są już słowne przepychanki, lecz osobiste decyzje odzierające ze złudzeń, ukazujące to, kim my rzeczywiście jesteśmy i co dla nas jest najważniejsze. Przecież właśnie to, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, mnieście uczynili, mówi Jezus Chrystus, to przekłada się na nasze wieczne szczęście z Bogiem i świętymi.
Zawsze warto nam pamiętać o znaczeniu męstwa jako o Bożym darze. Owa cnota moralna wpływa na wolę, która podejmuje się wielkich zadań ze względu na Boga. A ktoś mimo przeszkód, oto ktoś mimo przeszkód decyduje się bez wahania, ponosi ofiary dla Jezusa obecnego w potrzebującym człowieku. Wobec przeciwności nie rezygnuje z czynienia dobra i nie zniechęca go wysiłek podejmowany dla zdobycia dobra. Czym właściwie w ludzkim życiu jest męstwo? Gdybym was zapytał o jakieś konkretne przykłady odwagi z waszego życia i z zawodowego doświadczenia tylu wielu mundurowych przed 24 lutego tego roku, czyli przed wybuchem wojny, w której Rosja najechała na niepodległą Ukrainę, to odpowiedzi byłyby chyba jednak odmienne od tych, jakie podalibyście dzisiaj na to samo postawione pytanie. Po tylu osobistych, trudnych, bolesnych doświadczeniach z waszego zaangażowania uchodźcom z Ukrainy zmieniła się wasza perspektywa patrzenia na cnotę męstwa. W obecnej sytuacji taka odwaga wiąże się nierozerwalnie z żołnierskim działaniem na rzecz obrony wolności swojej ojczyzny. I to nie podlega żadnej dyskusji, że żołnierz, by dobrze spełniał swoją misję, musi być dzielny, a do tego jeszcze w warunkach wojennych i w sytuacjach stałego zagrożenia jego życia trudno go sobie wyobrazić bez męstwa. Po długim, pokojowym okresie, gdzie przymiot odwaga w odniesieniu do żołnierzy nie był aż tak ewidentny, teraz w naszym geopolitycznym rejonie powrócił do swych dawnych skojarzeń z tego rodzaju służbą dla własnego narodu. W ludzkim spojrzeniu odwaga jest także wiązana w pełni z jakimiś normalnymi sytuacjami codziennego życia, gdy twoja zwyczajna postawa domaga się hartu ducha, domaga się wytrwałości pomimo niesprzyjających okoliczności. Ja przykładowo mogę sobie przywołać tutaj moje dziecięce konieczne wizyty u szkolnej dentystki, do której musiałem pójść, niemal zawsze popychany przez mamę ze wzmacniającym słowem: synu, bądź mężny, bądź mężny, nie bój się, idź.
Wy teraz możecie wskazać na szczególną odwagę kobiet, tych ukraińskich matek, które dzielnie, troszcząc się o swoje dzieci, były i są gotowe na wszystko, by je ratować i chronić przed wojną niosącą śmierć i zniszczenie. Tam one zostawiły to, co miały, a zabrały ze sobą największy skarb swoich synów i córki. To byliśmy przed chwilą tu na plebanii księdza Karola Boromeusza pod wezwaniem Królowej. Widzieliśmy te malizny, te dzieciaki w spokoju tam siedzące i tu czy ówdzie mama patrząca na nich. Z bólem serca, decydując się te kobiety na rozstanie ze swymi mężami, ojcami, dorosłymi synami, może nawet i bez nadziei na jakieś szybkie spotkanie, szły tu ze swoim skarbem, by go ratować. Jakby tradycyjnie męstwo kojarzy się nam z postacią mężczyzny, męski. A oto w tych tygodniach męstwo kobiet w sytuacjach ucieczki i zatroskania o swoje dzieci staje się także czymś bardzo wymownym oraz wiele mówiącym dla każdej i dla każdego z nas. A co powiedzieć o waszej odwadze, siostry i bracia, ze służby granicznej, ze służby celnej, żołnierskiej, koła gospodyń wiejskich, ochotniczych straży pożarnych, harcerzy, leśników, wolontariusze świeccy, rycerze Kolumba, osoby z różnych stowarzyszeń, wspólnot, organizacji, przedstawiciele lokalnych władz, urzędów, szkół, siostry zakonne, kapłani, alumni, diakoni, wszyscy ludzie dobrej woli oraz wielkiego serca, na czele z naszym diecezjalnym Caritas, tu ksiądz dyrektor Caritas jest obok. Bez waszej dzielności, bez miłości, bez poświęcenia, bez nadziei i dosłownie ofiarowania samego siebie do końca, jakże często nawet kosztem własnej rodziny i waszych własnych dzieci, nie byłoby możliwe to, co było w tych ostatnich tygodniach i to, co jest. Czyż to wszystko nie jest najzwyczajniej mówiąc waszym męstwem, które ratuje życie ludzi, pozwala uwierzyć nadziei, jest świadectwem wiary oraz konkretnym uczynkiem miłosierdzia. W sytuacji ucieczki z miejsca zagrożonego śmiercią, walki o rodzinę, jak silne i odważne są kobiety.
Na tych czterech przejściach granicznych naszej diecezji Zosin, Dołhobyczów, Hrebenne i tu Budomierz. Każdego dnia strażnicy naszych granic i wszelkie pozostałe osoby gotowe do pomocy dotykacie przestrzeni ukazujących męstwo niewiasty, które ona posiada, a kiedy trzeba, to też daje dowody swej odwagi. Czy odwaga i męstwo to jest to samo? Odwaga to siła, z jaką podejmujecie swoje działanie, a męstwo to bardziej niezłomność, wytrwałość w tym działaniu oraz nieustępliwość w przyjmowaniu uciążliwości, jakie się przy tym pojawiają. Zwykle odwaga kojarzy się nam z podejmowaniem szczególnie trudnych wyzwań, a te, jakie wy tutaj na siebie bierzecie, z pewnością nie należą do łatwych. I najczęściej wiąże się ona z wytrwałością w realizowanych trudach, a także z śmiałością w działaniu. A jak możemy określić, czym jest ludzkie męstwo? Grecki filozof Arystoteles podpowiada. To postawa człowieka, która znajduje się między tchórzostwem a zuchwałą lekkomyślnością. Tchórz to ktoś, kto ogarnięty jest strachem i ucieka przed wszelkim niebezpieczeństwem. Dlatego takich ludzi tutaj nie ma. I właściwie to oni sami potrzebują w swym życiu pomocy, a nie są zdolni do niesienia wsparcia innym. Zaś owa lekkomyślność przybiera cechy szaleństwa i włazi w każde niebezpieczeństwo. Męstwo jest pośrodku. Ono widzi strach człowieka i go nie lekceważy w swych decyzjach i w swych działaniach. Dlatego trzeba być bardzo roztropnym w ocenianiu naszych bliźnich. Jestem przekonany o tym, iż to jest jedna z umiejętności, jakich także tutaj, w tych trudnych warunkach możemy się uczyć. Pismo Święte, terminy dzielny, mężny, odważny odnosi nie tylko do przestrzeni bitwy i wojny, ale męstwo to jest cnota powiązana z postawą naszej wiary. Święty Paweł w swoim pierwszym liście do Koryntian zachęca nas: czuwajcie, trwajcie mocno w wierze, bądźcie mężni i umacniajcie się. Wszystkie wasze sprawy niech się dokonują w miłości. We wspomnianym tutaj męstwie chodzi o duchową siłę człowieka. Gdzie jej szukać?
Gdzie my, chrześcijanie i ludzie wierzący w Boga, możemy znaleźć tę siłę? To sakramenty, to Eucharystia, którą sprawujemy, to bezpośredni kontakt z Jezusem na modlitwie. I dobrze, że tu jest i będzie także to miejsce, taki namiot. Przywołany Pawłowy tekst wskazuje nam na chrześcijańskie rozumienie cnoty męstwa. Ta zachęta i polecenie męstwa oraz siły poprzedzone są wezwaniem do czujności i do trwania we wierze, a na koniec pojawia się prośba, by całe twoje działanie dokonywało się w miłości. Czyli nasze męstwo ma się znajdować niejako w środku, pomiędzy czujnością, a pomiędzy miłością. I to ma głęboki sens, gdyż najpierw owo wezwanie do czuwania u początku tego, co określam w mej ludzkiej postawie męstwem, odwołuje się do wezwania samego Pana Jezusa kierowanego do każdego chrześcijanina. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. I wy bądźcie gotowi, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Czy po tym wszystkim, co przez te 3 tygodnie widziały wasze oczy i co usłyszały wasze uszy od świadków jeszcze drastyczniejszych wydarzeń, trzeba przekonywać o aktualności tego biblijnego tekstu każdego z nas? Męstwo katolika i prawdziwa odwaga chrześcijanina polegają na tym, że ja wiem, co oznacza dla mnie godzina przyjścia Pana i że moje jedno, jedyne życie nie jest komputerową grą, jaką mogę rozpocząć na nowo. A o co mnie zapyta mój Bóg, gdy przyjdzie do mnie w tej godzinie? Co my mu wtedy pokażemy? Choćby to, co od tylu dni tu czynicie, to pokażecie. Zaś Pawłowa zachęta trwajcie mocno w wierze uświadamia nam i wskazuje na to, skąd nasze męstwo bierze swoją moc oraz podkreśla wytrzymałość wiary odnoszącej się do Jezusa Chrystusa. To Bóg daje nam siłę, to Bóg daje nam moc do czynienia dobra z odwagą. Męstwo to dar Ducha Świętego. Przecież otrzymaliśmy ową umiejętność w czasie sakramentu bierzmowania. Bo to Bóg Ojciec sprawił w was przez Ducha swego wzmocnienie siły wewnętrznego człowieka.
To zaś, iż ostatecznie wszystko ma być dokonywane w miłości, jasno nam uświadamia, jaka ma być nasza odwaga. Męstwo i miłość nie wykluczają się wzajemnie, ale obydwie właściwości winny być znakiem rozpoznawczym wierzącego człowieka. O widok ludzkiego cierpienia, który tutaj jest taki powszedni. Widok osób z Ukrainy, którym człowiek z rosyjskiej ziemi uczynił straszną krzywdę, wymaga od was szczególnej odwagi, abyście dali radę to wszystko udźwignąć i tam uczyniony grzech, jakiego skutki widzicie, by nie załamał również naszej nadziei. Dziękuję tutaj wszystkim w tym symbolu i znaku, jakim jest Caritas, za to, że pomaga nam rzeczywiście odkrywać tę moc, potrzebę męstwa, odwagi, wiązać to z miłością i z nadzieją. Czasem w naszym życiu mieszają się nam męstwo i zuchwała lekkomyślność. Niech odwaga tych, co do nas uciekają z Ukrainy, i odwaga was wszystkich, którzy czynicie wobec nich miłosierdzie, niech idzie w parze z waszą mądrością. Boże, daj, aby to, czego ci nasi bracia i siostry ze wschodu doświadczają, nie osłabiło nas w męstwie i w miłości. Jezu Chryste, udziel każdemu tej mądrości i nie pozwól umrzeć naszej nadziei, a wzmacniaj wiarę wobec wyzwań, jakie stają przed każdym z nas. I dobrze, że mamy także ten symbol i ten znak Matki Bożej Fatimskiej i to, że Ojciec Święty Franciszek, tak jak Matka Boża Fatimska chciała, jeszcze raz powierzy i odda całą Rosję i Ukrainę z tą nadzieją, z szybką nadzieją, że wojna się skończy, nastanie pokój i niech ten pokój będzie także naszym pragnieniem i przedmiotem naszej modlitwy i znakiem, który dostrzegamy w tym, co tutaj czynimy dla drugiego człowieka. Amen.